Hej, witajcie w moim cyklu Zbiory na jesień i zimę. Zobaczcie, w jakim jestem przepięknym miejscu. Wspaniała pogoda, witamina D3, słoneczko, więc korzystajmy jeszcze, dopóki jeszcze tak intensywnie, pięknie świeci. A tutaj znalazłam, zobaczcie, jaki piękny krzak dzikiej róży. Słuchajcie, dzika róża to jest bomba witaminowa. Zawiera 40 razy więcej witaminy C niż cytrusy, czyli więcej niż cytryny, niż pomarańcze. Zbiera się je właśnie teraz, w tym okresie, kiedy ona już jest dojrzała, ale jeszcze nie jest taka miękka. Ona się później robi miękka, więc już takiej miękkiej nie zbieramy. Witamina C, oprócz witaminy C, dzika róża ma jeszcze w sobie witaminę B1, B2, witaminę A, E, K i fosforany, słuchajcie. Zbiera się ją teraz w tym okresie, tak jak już mówiłam Wam, ja ją sobie zbieram, wydrążam, czyli kroję sobie na pół. Tam ma w środku takie nasionka, które trzeba sobie wyjąć i taki meszek, to też trzeba wyjąć, umyć, pokroić na mniejsze kawałki i suszymy. Suszymy lub w piekarniku, tylko na małej temperaturze, albo suszymy na papierze, na parapecie w słonecznym miejscu. Suszymy tak na parapecie przez parę dni i potem taką ususzoną różę wsypujemy do słoika, szczelnie zamykamy i taka róża czeka na jesienne, zimowe dni. Dodaję sobie je do herbaty, do zielonej herbaty też i piję w jesienne i zimowe dni i mam zastrzyk witaminy C. Dzika róża jest też stosowana przy chorobach wątroby, na serce, reguluje cholesterol. Także słuchajcie, szukajcie jeszcze, można znaleźć takie piękne krzewy, taką piękną czerwoną różę. Nie wiem, czemu tutaj się nie chce zbliżyć. Szukajmy, zrywajmy, suszmy, żebyśmy mieli w zimę i w jesieni przepyszną herbatę z dziką różą. W sklepach zielarskich możecie kupić sobie taką już ususzoną dziką różę, ale ja wolę sobie sama nazbierać właśnie w takim miejscu, gdzie jest cicho, spokojnie, bez samochodów, bez zanieczyszczeń.
I wiem, że mam ekologiczną witaminkę C. Dziękuję Wam, kochani, bardzo. Cieszmy się jeszcze słońcem. Wystawiajmy buzię do słoneczka i łapmy jeszcze witaminę D3. Cześć, trzymajcie się zdrowo, pa!